Przedobrzyłeś i z tego się zrobiło lekkie disco polo.
<gasps> Nie, nie, nie.
O, nie, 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 zaraz, zaraz.
Niestety tak.
Ja znowu nie zgodzę się z Idą, bo absolutnie, w ogóle disco polo to jest w ogóle dla mnie jakiś absolutnie e, e, odległy temat. Wtedy, kiedy wy patrzycie na stopy, ja patrzę na twarz i skupiam się na tej...
Co nie do końca, Aniu, bo ja też patrzę na twarz i właśnie ta twarz mi niestety, chociaż uwielbiam Przemka twarz, bo jest przystojnym mężczyzną i świetnym aktorem, mi przeszkadzała, bo dla mnie było za dużo.
A widzisz, a ja nie. Ida, następnym razem zamieniamy się miejscami. Ja widziałam tutaj zupełnie co innego.
Powiedz, co widziałaś.
E, widziałam, że było letnio. Widziałam, że było bardzo zachowawczo. Widziałam, że nie było tego pazura, że nie było tego e, ocieplenia klimatu. Ta energia latynoska mnie nie porwała.
Ta gra aktorska i te pozy były całym tym spektaklem. E, I o to chodziło tutaj e, na tej scenie, żeby to wybrzmiało.
Mam wrażenie, że to było przechodzone. To znaczy, że, em, że nie złapałaś do końca tych karatów i tych diamentów, które tutaj teoretycznie panowie ci oferowali.